Witajcie, drodzy widzowie telewizji internetowej Iskra Życia T V. Dziś ponownie zanurzymy się w świat świadomej kreacji rzeczywistości. Pamiętacie, jak mówiliśmy, że nasze myśli mają moc kształtowania naszego życia? Teraz odkryjemy, jak przekroczyć nie, te niewidzialne bariery, które sami sobie stawiamy. Jak rozszerzyć swoją strefę komfortu i otworzyć się na nowe możliwości. Odpowiedzi na te pytania znajdziecie w dzisiejszym odcinku. Zapraszam Was w podróż do wnętrza siebie. Podróż tą odbędziemy w pięciu symbolicznych, niezwykle ważnych krokach. Krok pierwszy. Zrozumienie własnych ograniczeń. Zacznijmy od podstaw. Każdy z nas ma swoje przekonania, które często ograniczają naszą perspektywę. To jak nosić klapki na oczach. Aby zobaczyć więcej, musimy je zdjąć. Weźmy na przykład sportowca, który po ciężkiej kontuzji wrócił na szczyt. Dlaczego? Bo uwierzył w siebie i przełamał swoje ograniczenia. W zrozumieniu własnych ograniczeń pomoże to ćwiczenie. Wyobraźcie sobie, że wasze ograniczenia to kamienie, które dźwigacie na plecach. Spróbujcie wypisać te kamienie na kartce. Zastanówcie się, skąd się wzięły. Może to były słowa rodziców, nauczycieli albo własne doświadczenia. Zrozumienie źródła problemu jest pierwszym krokiem do jego rozwiązania. To pierwszy krok na drodze do pokonania własnych ograniczeń. Mam do Was pytanie. Czy jesteście gotowi na identyfikację i zneutralizowanie swoich ograniczeń? Jeśli tak, to czas na omówienie kolejnego kroku. Kolejny krok to wychodzenie poza strefę komfortu. Strefa komfortu jest jak ciepła kołderka, rozleniwia, skutecznie hamując nasz rozwój. Aby się rozwijać, warto wyjść z tej kołderki. To jak skok na bungee, przerażający, ale niezwykle ekscytujący. Pamiętajcie, że nie musicie od razu skakać z najwyższej wieży. Małe kroki, chociażby nawet takie jak rozpoczęcie nowego hobby, rozmowa z nieznajomym, czy wypowiedź publiczna, to już są sukcesy.
Przejdźmy do trzeciego kroku, to znaczy zmiany przekonań. Nasze przekonania są jak filtry, przez które patrzymy na świat. Jeśli filtr jest brudny, obraz będzie zamazany. Aby zobaczyć świat w pełnej krasie, musimy oczyścić ten filtr. Jedną z technik jest reframing, czyli zmiana znaczenia negatywnych myśli. Zamiast myśleć nie dam rady, możemy powiedzieć jestem w trakcie nauki i każdego dnia robię postępy. Prawda? Jaka to różnica? Zaproponuję Wam ćwiczenie. Wybierzcie jedno przekonanie, które chcielibyście zmienić. Następnie zastanówcie się, jakie pozytywne znaczenie może mieć ta sytuacja. Na przykład, jeśli boicie się porażki, pomyślcie, że porażka to okazja do, do nauki i rozwoju. Jeśli przeraża Was pójście do dentysty, zobaczcie pozytywne skutki tej wizyty, to jest pozbycie się bólu zębów. Teraz pora na czwarty krok, to znaczy wizualizację i afirmację. Doskonale wiecie, że wyobraźnia to potężne narzędzie. Kiedy wizualizujemy sobie osiągnięcie celu, wysyłamy do wszechświata sygnał, że tego chcemy. A afirmacje to pozytywne stwierdzenia, które powtarzamy sobie, aby wzmocnić nasze przekonania. To jak podlewanie rośliny. Im częściej będziemy to robić, tym bardziej roślina urośnie. Wykonajcie następujące ćwiczenie. Stwórzcie swoją tablicę inspiracji. Wklejcie na nią zdjęcia rzeczy, które was motywują, cytaty inspirujących ludzi. Codziennie spędzajcie kilka minut patrząc na tę tablicę i wizualizując siebie osiągającego swoje cele. Niby banalne, prawda? A jednak zobaczycie. Nie musicie mi wierzyć na słowo, ale zobaczycie, jak zmienia się wasze życie.
Warto do codziennej rutyny włączyć praktyki mindfulness i medytację. I to jest właśnie krok piąty. Mindfulness to sztuka bycia w pełni obecnym w chwili obecnej. Medytacja pomaga uspokoić umysł i lepiej zrozumieć siebie. Regularna praktyka tych technik może znacznie poprawić jakość naszego życia. Pora na ćwiczenie. Znajdźcie sobie spokojne miejsce, usiądźcie wygodnie i skupcie swoją uwagę na oddechu. Obserwujcie, jak powietrze wypełnia wasze płuca i jak je opuszcza. Jeśli myśli zaczną was rozpraszać, delikatnie powróćcie do obserwacji oddechu. Oddychajcie, wciągając powietrze przez nos i wydychając je ustami. I róbcie tak, stopniowo zwiększając czas. Najpierw spróbujcie wytrzymać pięć minut. Po pięciu minutach powróćcie do rzeczywistości. Potem spróbujcie wydłużyć swoją obserwację oddechu, może nawet do pół godziny, jeśli wam się to uda. Pamiętajcie, że przekraczanie granic to podróż, a nie wyścig. Każdy z nas ma swój własny rytm. Bądźcie cierpliwi wobec siebie i świętujcie nawet najmniejsze sukcesy. Wierzę w was i wasze możliwości. Nim się pożegnam, proszę was o kliknięcie przycisku subskrybuj, aby następne wartościowe treści nie umknęły waszej uwadze. Przekażcie link do naszej telewizji swoim znajomym, by i oni mogli poznać propagowane przez nas wyłącznie pozytywne, praktyczne informacje. I na koniec polubcie nasz fanpage. Link do niego znajdziecie w opisie tego nagrania. Jestem wdzięczny za wasze liczne wiadomości, które otrzymuję przez Messenger oraz telefony do mnie.
Na każdą wiadomość reaguję i staram się w miarę szybko odpowiadać. Zachęcam Was do pozostawienia komentarzy również pod filmami. Do zobaczenia w następnym odcinku z cyklu Świadoma Kreacja Rzeczywistości – Praktyka. Następny odcinek już szóstego stycznia o godzinie szesnastej. Mówił do Was Marek Zadęcki. Bądźcie z nami i nie opuszczajcie ani jednego odcinka. Telewizja Iskra Życia T V to Wasza telewizja. To Wy ją tworzycie i od Was zależy, jakie programy, jakie tematy będziemy tutaj przedstawiać. Nie bójcie się komentować. Wszystkiego dobrego. Do usłyszenia w następnym odcinku.